Witam serdecznie. Baic wprowadza do polskiej oferty zubożoną wersję modelu Beijing 5, która kosztuje poniżej stówki i gra na nosie unijnym homologacjom. Pod względem wyposażenia z zakresu bezpieczeństwa wypada gorzej niż bazowa Dacia Duster za 80 tysięcy złotych. Oczywiście już na wstępie bardzo wyraźnie zaznaczam, że nie kwestionuję legalności sprzedaży tego samochodu. Polski importer to firma z wieloletnimi tradycjami. Jak widzicie, portfolio jest spore. Niektóre sprowadzane przez naszego importera marki są nowe, ale przecież ten importer od lat sprzedaje w Polsce SsangYonga, czyli obecnie KGM. Więc mam prawo przypuszczać, że od strony prawnej wszystko zostało tam dopięte na ostatni guzik, a klienci nie muszą się niczym martwić. Te auta są sprzedawane prawdopodobnie na specjalnych zasadach, o których powiem za chwilę. Na początku chciałbym jednak zwrócić Waszą uwagę na pewne paradoksy. Bo ten bazowy Beijing 5 za stówkę to przy tym wszystkim mały pikuś. Teraz po zawarciu porozumienia Unii z USA zanosi się na to, że na nasz rynek wjadą także amerykańskie auta, które z naszymi normami bezpieczeństwa są chyba jeszcze bardziej na bakier. I żeby było śmieszniej, może się okazać, że te chińskie auta po wyczerpaniu tej puli sprzedaży wolumenowej będą spełniały wyższe standardy niż auta, które przypłyną do nas z USA. Bo przecież te najpopularniejsze chińskie modele, takie jak MG, jaecoo czy omoda, już te normy spełniają. Zastanówcie się, jak taki sprzedawca Peugeota ma dzisiaj przekonywać klienta, że na przykład model 208 jest lepszy od Beijinga 5, który kosztuje tyle samo. Co ma powiedzieć klientowi, że wprawdzie ten 208 1.2 jest mniejszy i ma tylko 3 cylindry, ale za to ma asystenta pasa i fajnie pika co chwilę? A co dopiero, kiedy alternatywą nie będzie chiński Beijing, tylko jakaś amerykańska fura. A tak nawiasem mówiąc, ciekawe, czy w sprawie słynnych już reflektorów Forda Bronco, których nie da się przerobić na europejskie, też Trump będzie musiał interweniować osobiście. Ale przejdźmy do tego taniego Baica. Wersja nazywa się Business i kosztuje 99 900 zł. Tak, Beijing 5 Business kosztuje 99 900 zł. Dotychczas oferowana wersja Beijinga 5 to wersja Luxury i ona kosztuje 132 800 zł. Czyli ta wersja Business jest ponad 30 tysięcy złotych tańsza. Żeby zrobić taką cenę, ta wersja została pozbawiona szeregu elementów z zakresu bezpieczeństwa. Zajrzyjmy sobie do cennika i sprawdźmy, czego nie ma w porównaniu z wersją Luxury w zakresie tych systemów bezpieczeństwa. Nie ma bocznych kurtyn powietrznych, nie ma wykrywania zdjęcia rąk z kierownicy, nie ma ostrzeżenia przed niezamierzoną zmianą pasa ruchu, nie ma systemu utrzymania w pasie ruchu, nie ma systemu ostrzegania przed kolizją czołową, nie ma automatycznego hamowania awaryjnego, chodzi o identyfikację pieszych AEB. Systemu eCall też nie widzę, ale chyba ten droższy model też nadal go nie ma. A zatem, jeśli ktoś szuka taniego rodzinnego SUV-a, to jest okazja.
Pierwsze egzemplarze pojawią się w salonach w październiku, a ich liczba będzie ograniczona. I tak jak powiedziałem wcześniej, albo to auto jakimś cudem spełnia wszystkie wymogi homologacji, albo korzysta z pewnych wyjątków, czyli tych dopuszczeń jednostkowych. Są to specjalne dopuszczenia uwarunkowane na przykład ograniczoną liczbą sprzedanych aut. Był kiedyś taki ciekawy artykuł na stronie Autokultu, w którym autor starał się wyjaśnić tę kwestię. Od przedstawicieli, m.in. Beijinga właśnie, uzyskał informację, że importerzy wykorzystują tzw. fakt niskiego wolumenu sprzedaży. Unijne regulacje zakładają, że jeśli sprzedaż danego typu pojazdu, czyli modelu, nie przekracza w ciągu roku 1500 sztuk, podlega on specjalnym warunkom dopuszczenia do ruchu i nie musi spełniać wszystkich narzuconych przepisami obowiązków. Dotyczy to więc także wspomnianych systemów. No to zobaczmy, jak jest z tymi wynikami sprzedaży. Najbardziej wiarygodnymi danymi dysponuje oczywiście Samar, ale są to raporty płatne. Dla celów orientacyjnych postanowiłem poszukać czegoś bezpłatnego i znalazłem takie oto dane na stronie Auto DNA. Oto top 10 chińskich markomodeli według Auto DNA. No, tak nawiasem mówiąc, nie wiem, kto im wymyślił to określenie markomodele, no ale niech będzie. No więc, jak to oni mówią, ten markomodel Baic Beijing 5 plasuje się tak mniej więcej w środku chińskiej stawki. W 2024 roku szału z tą sprzedażą nie było. Łącząc oba półrocza mamy 217 sztuk. Ale już rok 2025 zapowiada się obiecująco. Możliwe, że ta instalacja gazowa za złotówkę zrobiła swoje. W pierwszym półroczu styczeń-czerwiec sprzedało się 1151 sztuk. No to jak się to ma do tego limitu 1500 sztuk, o którym czytałem na stronie Autokultu wcześniej? No nijak, bo wszystko wskazuje na to, że do wyrobienia rocznego planu zostało niespełna 350 samochodów, co pewnie stanie się lada miesiąc. No chyba że ten limit jest inny. Albo są jeszcze jakieś inne przepisy i inne regulacje. I jeszcze jedno. To skoro w samej Polsce Baic zbliża się do przekroczenia limitu, to w Europie już dawno go chyba przekroczył. Ale mniejsza z tym, myślę, że zajmują się tym jakieś mądrzejsze głowy i zwykły klient nie ma powodów, żeby się tym martwić. Tylko zobaczcie, do jakich abstrakcji teraz dochodzimy. Nie tak dawno na Interii Paweł Rygas sygnalizował, że chińskie marki wyprzedzają już niektóre niegdyś wielkie marki europejskie. W tym artykule możemy przeczytać, że w samym tylko lipcu Baic sprzedał łącznie 572 samochody. Dla porównania Seat odnotował 468 rejestracji, Mazda 420 rejestracji, Fiat 327 rejestracji, Honda 313 rejestracji, a Mitsubishi 155 rejestracji. I są to rejestracje wszystkich modeli z danej marki łącznie. A zatem wydaje się oczywiste, że niektóre modele europejskie sprzedają się już znacznie gorzej niż Baic Beijing 5, a zatem sprzedają się w liczbie mniejszej niż 1500 sztuk rocznie.
I gdyby mogły przejść na homologacje jednostkowe i z tego powodu zostać odchudzone o to wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa i dzięki temu potanieć tak o 30 tysięcy złotych albo lepiej, to zapewne ich wyniki sprzedaży poszybowałyby znowu w górę. A tak to lipa. Coś czuję, że te firmy zamykające stawkę niedługo będą zawijać się z polskiego rynku razem z tym swoim obowiązkowym wyposażeniem z zakresu bezpieczeństwa wspomagająco irytującym. A tak z innej beczki. Pomyślcie sobie, co by było, gdyby na przykład taka Dacia Duster, która w bazie kosztuje 80 tysięcy złotych i w tej cenie ma wszystkie unijne systemy, mogła ich nie mieć. I tak jak Beijing 5 nagle staniałaby o 30 tysięcy złotych. Myślę, że po Dustery za 50 tysięcy złotych ustawiałyby się kolejki, a firma budowałaby zapewne drugi zakład. Mam nawet pomysł na nazwę. Duster Smart Limited. W sensie, że sprytnie obchodzi przepisy, czyli Smart i Limited, bo z powodu tych przepisów musi być to seria limitowana. I nawet niech kosztuje nie 50, tylko 60 tysięcy złotych. To co, nie sprzedałaby się? Duster Smart Limited za 60 tysięcy złotych, bez pikania i bez szarpania kierownicą podczas najeżdżania na linię. To oczywiście nierealny scenariusz, ale realne może być coś zupełnie innego. Z niecierpliwością czekam na ostateczny efekt rozmów handlowych Unii z USA. Jak możemy przeczytać na stronie Autokultu, według Europejskiej Rady Bezpieczeństwa Transportu we wstępnych warunkach porozumienia mówi się o wzajemnym uznaniu standardów bezpieczeństwa oraz o usuwaniu handlowych barier niezwiązanych z cłami. Czyżby oznaczało to, że do Europy szerokim strumieniem popłyną samochody posiadające obowiązkowe wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa wymagane w USA, ale niekoniecznie takie, które będą spełniały wszystkie dotychczasowe wymogi Unii Europejskiej? Jak widzicie, z jednej strony Unia bez przerwy wymyśla te durne przepisy, które komplikują nam życie i jednocześnie drenują portfele. Z drugiej, kto sprytniejszy, ten lepszy. Cały czas da się coś obejść, gdzieś wejść tylnymi drzwiami, wykorzystać jakieś luki w prawie. I proszę, nie wrzucajcie tutaj argumentów, że skoro te przepisy unijne mogą uratować choć jedną osobę, to może warto. Bo jeśli mamy wychodzić z takiego założenia, to może lepiej od razu wróćmy do czasów, w których przed jadącymi samochodami biegli ludzie z czerwoną flagą. Taki system jest sprawdzony i z pewnością spowolni ruch i uspokoi go jeszcze bardziej niż ta cała współczesna elektronika. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, cześć i do następnego.